Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu ciepło, Bożego. Będzie im mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, płakam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej z Ciewicy Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę na modlitwie, tak, aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienia i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Oddał Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak, aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa abym mógł to świadczyć, głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mnie obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do Mieścia Boszego pragnę oferować za rodziców wychowujących samodzielnie dzieci. prosząc Cię, Jezu Chryste, Matko posza oraz wszyscy święci błogosławieni o Bożym Jej i potrzebne dla nich łaski. za każdą pomoc z całego serca. Bardzo dziękuję. Amen. O krwi i wotu, które wówczas z tej słodszego, serce słowego, jako strój miesięcy dla nas, ufam tobie. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje, przeć królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odbyć nam nasze winy. Jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas spaw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławioneścy między niewiastami i błogosławiony owoc Szywoda Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, mocję synami krzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boga, Ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł, Ducha Świętego, Narodził się z pary panny, Umęcząc pod bockim piłatem, ukrzyżowany, Umarł i Pokrzepian. Stąpił to piekieł, Trzeciego dnia z martwych stał, Stąpił na nie Siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wieszam w toła Świętego, Święty Kościół powszechny, święty chopcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała w stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruj Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze, i świata całego. Klejko polestej męki, mimiośicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimiośicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimiośicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimiośicit dla nas i świata całego. Klajko polestej męki. Mimiło się ci dla nas i świata całego. klejko polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. klejko polstej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. klejko polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. klejko polestej męki, mimo dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki. Mimo się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimo się nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimo się nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimo się nas i świata całego. Klejko polskiej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuj Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasze, i świata całego. klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całeko klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całeko klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas świata Klejko polskiej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polskiej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polskiej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polskiej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polskiej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki miją się citle nas i świata całego klejko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego klejko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klejko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego klejko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego klejko porstej męki miło miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki miło miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmieszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze, i świata całego. Klajek opolestej męki, mimiło się nas i świata całego. Klajek oporestej męki, mimiło się nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimo się nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimo się nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiu się dla nas i świata całego, Klajko polestej męki, mimiu się dla nas i świata całego, Klajko polestej męki, mimiu się dla nas i świata całego, Klajko polestej męki, mimiu się dla nas i świata całego, Klajko polestej męki, mimiu się ciut dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty niesmiertelny, ślój się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty niesmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty niesmiertelny, ślój się nad nami i nad całym światem. Jest ufam Tobie. Na zakończenie chciałam Was poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się do Matki Boszej i do Świętego. Matko Posze to modlitwę składam w Twoim niepokalonym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich Boku. Z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją, i proszę Cię, Panie Jezu, przez polestą męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, nie na krzyżu, przez Najświętszą, a konią Twoją, przez mnie serce daj łaskę sprawienia duszą, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. wiesz wieczne posze. Osuń nas przed oczami swych duchów. Sechcij posłużyć się chrami ludzkimi, aby nas i odcięły możliwość wpływu, działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, wróci świętej jedyny, aby nasza modlitwa, prac. Nauka i działanie mogą odbywać się bez tymiucznych przeszkód. Amen. Chciałam Was jeszcze poprosić, abyśmy wspólnie pomogli się o Tartua Świętego dla kapłanów i siostry zakonnych. Duchu Święty, duchu mądrości, prowadź kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, duchu światłości, Wasze kapłanów i siostry zakonne. Duchu święt, duchu Czystość, uświęcaj kapłanów i siostry zakonne. Duchu święt, duchu mocy, zbieraj kapłanów i siostry zakonne. Duchu święt, duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry zakonne, ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesi słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech okien, świętej miłości, rozpalaj serce we wpłomieniach tej miłości, oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu Święty, powieszamy Ci serca kapłańskie i siostra ukształtuj na wzór na serc, Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętej, z Panem Pokiem Akaia.